Clear.
Arkosie i ja się muszę uleczyć, bo mam
Jest clear.
Ja też, ja też.
czarno-biały.
Dobra. <laughs> Można by powiedzieć czarno, to widzisz.
Healing it.
<laughs> Boże.
Owszem.
Czarno-biało.
Jezu. Na zaawansowanym da się ją sklaunować?
No jakbyśmy mieli spasy wszyscy, no to może tak.
A... O kurwa, ona jest tutaj tuż obok.
Przed drzwiami, nie wchodzić.
Tak. Uwaga, uwaga.
O!
Charger i wszyscy święci.
Je- jesteśmy pierdolnięci.
No jest metaliczny dźwięk. Shootem! No. A, bo ty masz jeszcze ten ekran. <laughs> Okej, to jeszcze chwilkę.
Hmm. Aha. Dobrze, że ty nie widzisz mojego ekranu ładowania.
A co, bo coś sobie wgrałeś jakieś chore anime, czy coś?
Tam, też od razu o tym pomyślałem.
Zgadł, kurde, jebany.
No, głowa w betoniarce.
O.
Au.
O!
Jaki koleb. What?
Nie powiem, że geometryczny.
A.
Ja mam, ja, ja mam coś zajebistego, uwaga.
Tam.
No, o Jezu, żeś mi się wciepał w celownicę. Dobra, tam jest kość, chodź. Dziękuję, Rochelle, bo nawet nie zauważyłem tego Chargera.
Oła!
Arkosie to była lekka przesada. Uwaga. Spytera.
I Charger.
I Chargera.
On przeleciał obok mnie.
Appreciated.
Pomocy.
No fe... No, jak komary, cholera.
Boże, ile to gówno ma zdrowia.
Ugh. Zamykaj!
Zamknij to, kurwa. O mój Boże. Wow.
<laughs> Jeszcze dla mnie Hunter się tak.
Tak, ale był na strzała i jego od razu widziałem.
Także git. Git.
O, dziękuję. Dobra. U, ty u mnie ty pauzujesz. Ty u mnie ty pauzowałeś przez chwilę, ale spokojnie, akurat...
Pro...
<laughs> Jak poleciał.
No to to jest świetna rzecz.
No, ja pamiętam, jak gram w taką grę, ona się nazywała Ro...
No kurde, no sorry. <laughs>
A, ja myślałem, że ja się powaliłem własną amunicją wybuchową.
Nie, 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 to, to, to ja.
Nie ma to jak być powalonym dwa razy w przeciągu pięciu sekund.
Rozumiem. Rozumiem, kurczę.
Zabiłem boomera.
Zaslapki.
Okej, boomer. O Jezu.
Poczekaj, Arkos. Bo teraz my snajpić musimy.
Ej, skumajcie to. Na początku...
Znaczy ja mam akurat broń, nie?
Z, na początku złapał mnie smoker, a potem złapał mnie jockey.
Adekwatną.
No tak.
No to taki jumpscare. A, z tyłu.
Pięknie. No.
On ma bardzo dużo zdrowia.
<laughs> Arkocie, ty lubisz naprawdę na klatę wszystko przyjmować, widzę tutaj.
No, ja przynajmniej ich wystawiam, żebyście mogli ich ustrzelić, no. Wy...
No, jakiś zaszczytny cel.
No. A, dobra. A, zajebiste kółko zrobiłem, dobra.
A tu kolejna wybuchowa.
E, chłopaki, czekaj ta!
Boże, no co ty tam, Arkos, kurwa?
A co, co wy tam robicie w ogóle?
Ja myślałem, że... Ja, ja myślałem, że to jest ścieżka dalej.
Nie, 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 właśnie przyszliśmy.
My tędy przyszliśmy.
A, sorry.
Chodź, chodź, Arkosie.
Sorry, ja dostałem totalnego downa.
Nie rozdzielać się. O mój Boże.
Mam.
Siedem.
Kurwa jebana.
Arkos, kurwa, deszcz leje.
Ale, powie-, ale powiedziałem...
Poczekaj, naprawdę, bo jak cię coś złopie, synu.
Jest jeszcze tanku gdzieś.
E, tank, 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 tank.
Tak?
Tank!
No ja słyszę muzykę tankową, więc...
O, dobra, dobra. A jakoś tam w dole, ja mam...
Chyba tam, gdzie Roszelion strzela. Fuck.
W trakcie montażu.
E, uwaga.
Alright. A sta... Nie! Nie!
No!
Ja pierdolę. Ostrożnie.
Bocie, usuń się z tego kwasu, no co, co ty robisz?
Z granatnika?
O to. Masz granat.
Tak.
Okej.
Tak.
Okej.
Ha, ha, ha!
Ja, spokojnie, jeszcze, jeszcze mnie nie powalili.
Chyba, że ma, masz...
Kurde, sorry, ja nie mogłem strzelać, bo się akurat wtedy
Ech, zamknij.
To już proszę. Co?
drapałem po stopie. O, witch, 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 bitch, witch, bitch.
To ja mogę puścić Mołotowa, a ty możesz Arkosie symultanicznie walnąć z granatnika.
Dobra, no to musimy się zgrać.
Uwaga, odsunąć się z korytarza.
O, tak, tak, na lewo. Arkosie, na le-, a dobra.
Dobrze.
E, jeszcze Hunter po lewo będzie.
Uwaga, granat!
Ała! <laughs> Kurde. Dobra, już mam szary.
To uleczę się zaraz.
Zaraz będzie leczonko, tylko tą, tą.
Oby. Oby będzie leczongo.
O tutaj to.
W razie jeśli kojfnę, to wiesz kogo ratować.
No.
Kurde, ja wczoraj jak grałem w Nazi Zombie Army, to mnie kurde kumpel podnosił chyba dwadzieścia razy.
O, tam możesz pierdolnąć.
Mam...
Tak jest.
Dobrze.
Dostał w ryj granatnikiem. Ja ale urwał.
Tutaj.
Ale to był dobry.
Ja jakby, ja jakby co rzucę pipe'em w panice.
Dobra.
E, spiterka.
Panika, dobrze.
Dostała w ryj.
Teraz się wstrzymaj, Arkosie, bo nie możemy ci przez chwilę pomóc.
Gdzie mnie kopnął? Skopał mnie, kurde.
No, to jest upokorzenie. Takie palce.
Tu jest apteczka, Arkosie, możesz się uleczyć.
O, o, o.
Takie pa-, palce tutaj skalne są.
O.
Panca?
Pa-, palce są.
Panca.
<laughs> Palce?
Panca?
No tak, tak, oczywiście. Tylko
Uwaga.
Jestem.
otwieram ogień.
Otwieram ogień. Jockey, jockey.
No ale <laughs> nie, nie walisz tym granatnikiem, proszę.
Sorry. Sorry.
No jeszcze na górze Hunter.
Hana, hana, hana. Tak jest.
Ja może, dla, ja może dla bezpieczeństwa y, odłożę ten granatnik. Jezu, ja pierdzielę, co ja tym granatnikiem... Ja, ja, ja tak centralnie w mordę tej, tej spiterki wywaliłem.
Spokojnie, oddychaj. Oddychaj, spokojnie.
Oddychaj, tak jest.
Oddycham, oddycham. Boże, ale ja nie mogę. Dobra, ja mam pi...
Było nas więcej niż czterech.
Dobra, ja biorę sobie M K. Może.
Też wezmę.
Odłożyłem sobie granatnik dla bezpieczeństwa. I to nie...
O, tutaj mamy...
I to nie, i to nie dla swojego, a dla waszego bezpieczeństwa.
A,
Dobra, ja poczekam na was.
Ja poczekam, aż się horda skończy.
no naprawdę.
<laughs> Kurde. Rzucam pipa. E, tank!
O, tank idzie gdzieś.
Tank! Jaki kolap.
Y, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie.
Lecę.
Crawling in my skin.
Dobra.
Leży, leży.
Z... <laughs> Ja się wokół niego kręciłem z tą piłą i bawiłem się z nim w kółko graniaste.
O, tutaj są medykamenty kolejne, pipe bomby. W
Fucking laser sights.
Mam e, adre, adrenalinę. W razie jeśli ktoś będzie powalony, to
Andrzej. O!
<laughs>
polecę.
<laughs>
Arkosie, proszę nie uczyć dzieci ojców robić.
Można.
<laughs> Okej. Okay.
Ojców dzieci.
Prze przepraszam, po prostu wcho-
Tak.
Zbyt.
w- weszła we mnie en encyklopedia.
Wy.
Tylko to widzę, że...
Gdzie...
Oczywiście dostałem w plecy mocno.
Nie, no jest, kurwa, przed nami w drzwiach.
Mamy Konona. Wchodzi...
Poszedł Mołotow.
Wch wszedł Konon.
Ej, nie.
A gdzie drugi?
Mój Boże.
R Rochelle leży.
What is that damage, my dudes?
Boże, ja pamiętam.
Dobrze, rzuć w ścianę.
Dwa, dwa, dwa są, dwa są, dwa są, dwa są.
Ale ten drugi też się jara, dobra, dobra.
Tak, tak, tak.
Wy... Wychodzę.
No, o, w te drzwi! No. To, to jego na górę bierzemy.
E, nie.
August.
Dobra, ja leżę tam za łatwo.
Dobra, odciągnąłem go. Ty go tam...
O, będzie od razu idź do góry, bo głaz.
Kurde, mogłem kanister wziąć, niestety.
Mam tu kanister u góry.
Jeden down, jeden down.
Tak, tak.
Dobra.
Double Gangnam Style. Get to the chopper!
Dobra.
O, tam char charger z dołu był, ale dobra, teraz prawie do Chester nas nie interesuje.
Dobra. Nie, kurwa, nie wierzę. Arkos, jakim cudem ty zapierdalasz i robisz gang?
No bo ja ma... Ja mam full zdrowia.
Charger rush.
Idzie! Tylko się nie zabić.
Hopy, gdzie wy?
Na wprost, na wprost kierujecie. Idziesz.
Dobra.
Jest.
Nice one, nice one.
No i elegancko.
<laughs>
Ja pierdzielę.
No i co, no taka typowa mapa, porządna.
Strzały w głowę. Ogólna celność.
dwa tysiące dziewięć.
Ty, dwa jeden, a Alice ma trzy siedem.
No i ja muszę zrobić screena, bo to jest...
No i to jest kolejny banger, to jest kolejny bang.
Ja robię screena, bo to się nie powtórzy pewnie.
Pod, podczas <laughs> dwa tysiące dziewięć zombie.
No ale elegancko, elegancko.
I to by było na tyle.